Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale YouTube. E, witam Was serdecznie, lecimy sobie z kolejnym market update'em. E, w poprzednim odcinku był, było to tydzień temu, kiedy był market update i zobaczymy, co wydarzy-, wydarzyło nam się od os-, ostatniego odcinka. E, tak wspominałem Wam, e, piąt-, w piątek bodajże. Rozegraliśmy cały ten ruch spadkowy bardzo fajnie, e, zrealizowaliśmy bardzo fajnie shorty. E, tutaj mieliśmy, e, weekend, e, bardzo fajna konsola, e, zbudowana płaska strefa, czyli płynność z dwóch stron. I co tutaj wy-, nam się wydarzyło? Mieliśmy, proszę Państwa, e, wejścia w longa w tym tutaj momencie na giełdzie, na giełdzie, na grupie V I P. Niestety brakło nam do zlecenia, e, sto dolarów. Następnie cena odbiła w niedzielę, bardzo fajna, e, pompka. Następnie mieliśmy wejście, chcieliśmy wejść kolejny raz. Wejście było sto siedem trzysta albo dwieście pięćdziesiąt, sto siedem trzysta dokładnie. Brakło nam dokładnie, e, dokładnie dwadzieścia dolarów albo piętnaście. Poszliśmy do góry. E, wybiliśmy w poniedziałek, e, podeszliśmy pod strefę na spadki. Niestety tutaj zamknęliśmy shorta, dlatego że liczyliśmy na odbicie z tej tutaj strefy. Co prawda, e, nie było to zgodne z moją strate-, strategią, więc popełniłem błąd. E, no szkoda, szkoda tych dwóch longów, naprawdę dałyby solidnie zarobić, bo tutaj jeden, jeden long dał zarobić, już Wam tutaj mówię dokładnie, jeden do trzech, a drugi dałby zarobić, dałby zarobić coś podobnego, również do strefy na spadki jeden do trzech, czyli sześć R w dwóch zleceniach. Co prawda tego drugiego bym nie brał, gdyby złapali mi pierwszy, więc, więc no trudno, było, minęło, lecimy sobie dalej. Mieliśmy strefę na spadki, powinniśmy rozgrywać właśnie do, do tej strefy, niestety to się nie wydarzyło. Co prawda ta strefa na longi nie została wybita, dlatego, nie został, dlatego że nie został wybity ten knot, co bardzo, co bardzo mnie zdziwiło, dlatego że zostawili raz, dwa, trzy, cztery, cztery pule płynności i mieliśmy bardzo mocną pompkę do góry, która zbierała z kolei szczyty i płynność z tych tutaj shortów. Teraz sytuacja wygląda następująco. Widząc taką pompę, no wiedziałem tutaj, że jeszcze po zebraniu tych szczytów, widziałem tutaj, proszę Państwa, że no niestety nie będziemy tutaj dalej pompować i mieliśmy oto taki oto zrzut. Teraz jesteśmy na grupie V I P w longu. Tutaj nawet możemy sobie przejść do tej grupy. Mamy tutaj sytuację z dwudziestego drugiego października, wczoraj, jak to ja widzę, że widzę podbicie do sto jedenaście trzysta, sto jedenaście sto i z tego momentu chciałbym zobaczyć spadki, przynajmniej setup na, na shorta. Zobaczymy, jak to się wydarzy. No i aktualnie mamy na pozycji jeden do jeden do zero osiem. Mnie prywatnie na propie wybiło, dlatego że dałem stop lossa pod knota na propie. Na giełdzie był dłuższy, na propie był krótszy.
Nie zauważyłem tego, no i mi wybili. Otwierałem ponownie tutaj w, w godzinach około godziny drugiej. No i mam aktualnie go w zysku. Jeżeli wybiję take profit, to <laughs> prawdopodobnie będę w delikatnym zysku. Niestety no, ten tydzień nie, nie należy do najlepszych. Można powiedzieć, że jeden z gorszych tygodni, jaki miałem w tradingu, dlatego że nie miałem takiego momentu, żeby mi dwóch zagrań pod rząd nie złapało o kilka dolarów, więc, więc lecimy sobie z tematem. Jak ja, jak ja to widzę? Jak sami zauważyliście no, od, od początku tego odcinka, no mamy tutaj trójkąt, tak? Bardzo fajnie konsolidujemy sobie tutaj w takim oto momencie. Będę tak to pokazywał, dlatego że nasz grupowicz zarzucił mi, że szybko używam myszki i nie wiadomo, co na tym wykresie się tutaj pojawia. Teraz tak, mamy trójkąt bardzo fajny zbudowany z dwóch stron, więc nad, nad tymi, nad tymi e, można powiedzieć, knotami będzie sporo płynności, czyli jeżeli podbijemy pod strefę na spadki, następnie zobaczymy spadek, to z kolei nad tym szczytem będzie sporo płynności, dlatego że mieliśmy podbicie pod tą strefę i jest ono zaliczone. Z kolei jeżeli zejdziemy do strefy sto pięć dziewięćset, tak, do tego zielonego boksa i odbijemy, tak, to wtedy z kolei pod tym dołkiem będzie sporo stop lossów. Więc ja sobie będę to rozgrywał tak, że już Wam tutaj pokazuję. Tutaj zajmuję shorta, tutaj zajmuję longa. Nic więcej mnie nie interesuje. I zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Jeżeli mielibyśmy teraz podbicie pod strefę na, na, na spadki i następnie zrzut pod strefę na longa, to z kolei będę rozgrywał prawdopodobnie z tego tutaj miejsca ponownie shorta. Ale to już opowiem prawdopodobnie w kolejnym odcinku, jeżeli się uda. No dlatego, że, że tutaj mamy strefę z H osiem dość bardzo mocną. Wybicie z kolei stop lossa mojego prawdopodobnie otworzy drogę do dalszych poziomów i kluczowe będzie przybicie strefy sto piętnaście a sto czternaście dla dalszych wzrostów pod wybicie sto dwadzieścia jeden tysięcy dolarów, sto dwadzieścia jeden, gdzie mam strefę na spadki kolejną. Więc tak to widzę. Co do Bitcoina, jeżeli mielibyśmy taki oto scenariusz, który wyrysowałem Wam tutaj, czyli podbicie pod shorcika, następnie spadek, no tutaj od longa prawdopodobnie zobaczymy reakcję wzrostową i następnie dalej zrzut. Dobrze, tak to, tak to widzę. E T H. E T H odbiło od strefy na wzrosty, której nie rozgrywałem, dlatego że starałem się rozgrywać tylko Bitcoina, dlatego że no, najlepiej on mi po prostu chodzi, najbardziej go czuję, znam po prostu system, którym zarabiam, więc e, gram tylko Bitcoina, bez sensu grać złoto, Wszystkie możliwe walory po to, żeby tylko grać. No ja po prostu nie jestem za tym. Nawet mi się po prostu by nie chciało tyle rozgrywać pozycji. Wolę rozgrywać sobie Bitcoina, czasami swingi, czasami day trading, zależy, wszystko jest odnośnie tego, jaki jest to interwał. Lecimy sobie dalej z tematem. Strefa na spadki. Yy, po raz kolejny zaliczamy strefę na spadki z interwału H cztery, lecz nie zaliczamy jej z interwału H jeden, więc ona tutaj dalej zostaje, lecz powolutku ona nam tutaj słabnie. No i do zaliczenia mamy strefę na spadki, którą tutaj dla Was wy-, wyrysowałem, tą strefę dużą, yy, spadkową, ale, ale bardzo ważnym, yy, miejscem, yy, będzie ta strefa tutaj. Yy, można powiedzieć, że taka zwężona. Yy, tak to zaznaczymy. Ok. Więc tutaj będę obserwował sobie, yy, sobie tą strefę. Yy, więc, yy, z tej strefy chciałbym zobaczyć przynajmniej, przynajmniej zebranie, yy, tych tutaj dołków. Yy, także tak to, tak to wygląda. Yy, no i tutaj mamy również trójkąt. Zobaczymy, w którą stronę on zostanie wybity. Yy, I co? Z mojej strony to, było na, to by było raczej na tyle. Szybki market update'ik, omówienie to, co było na grupie. Yy, Zachęcam do rejestracji z giełdy, yy, z reflinka, reflinka giełdy BingX. Może, możecie wtedy odebrać darmowy miesiąc do grupy, do grupy V I P, więc wa-, zapraszam Was serdecznie. No i widzimy się <clears throat> początkiem kolejnego tygodnia, chyba że wydarzy nam się coś ciekawego w weekend, to będę to aktualizował, także trzymajcie się. No i oczekujemy oczywiście na tego shorcika. Pamiętajcie, że wszystko, co widzicie na tym odcinku, to nie jest żadna pe-, porada finansowa, tylko moje prywatne zdanie. Także trzymajcie się, zostaw like, komentarz, sub, trzymaj się. Życzę Ci miłego dnia oraz tygodnia. Hej!